To taka ciekawostka na szybko, zobaczcie, jaki samochód jest e, graffiti obmalowany. Cały dookoła wszędzie.
Take exit fifteen A, then slight right onto East sixteenth Street.
Okej, to na szybko to było. A zobaczcie, więcej graffiti tutaj na murze. O wow, morda tego tu jest. Jesteśmy w takiej dość biednej dzielnicy Los Angeles. Masę Meksyków tutaj jest. No i tak to potem wygląda. Widać, jak szanują to, co mają. A przed nami jest towing. E, jakiś samochód do warsztatu biorą, może wypadek miał czy coś. What do you see?
The truck.
O, nawet tutaj na śmietniku jest. Wszystko tu jest obadźgane. Następny też. Słup. Kolejny. Strasznie obsmarowane tutaj to jest. Więcej graffiti jak w Compton, że wam powiem. Na chwilę tą kamerę będę trzymał włączoną. To kolejny śmietnik jest obadźgany. Takie nagranie ze spontana dla was. Nie planowałem tutaj kamery włączać. Zobaczyłem ten samochód na freeway, złapałem kamerę w rękę szybko, więc tak bez, bez wstępu dla was to dzisiaj jest. O, zobaczcie, jakie tu obkratowane to tutaj jest. Też nie wiem po co. Może żeby się do przewodów nikt nie dostał. O, tam jakiś ptak jest. Nie, jakaś gałązka. A to znowu, to jakaś moda na te śmietniki jest. A tu jakiś warsztat, gdzie samochody naprawiają, jakiś taki mały meksykański. Tam sprzedają coś. Coś tam piczą. Zobaczcie, po ile paliwa tu dzisiaj jest. Droga tu jest. W L A jest w ogóle takie paliwa. cztery osiemdziesiąt siedem za galon. To jest rozwój w biały dzień. A to jest rampa na freeway. Zobaczcie, jaki wjazd jest. Tutaj właśnie wjeżdża samochód. To jest wjazd na dziesiątkę West. Ok, zobaczcie, jakie tu jest graffiti. Cała ściana jest zamazana.
Turn right onto South Central Avenue.
Ten tu stoi, głupek na środku. O, zobaczcie to tutaj.
Dobra, co? Zobaczcie, tutaj jakie zamazane.
Everywhere tacos. Tacos.
A zobaczcie, jak tu jest. A tutaj sprzedają gazetki w takim czymś. Nieraz za darmo jakieś reklamy są też oczywiście obbaćkane. Przypominam, to taka meksykańska dzielnica. I to wygląda jak wygląda. O, zobaczcie tutaj. To znowu rzecz. Jakieś meksykańskie motywy.
Look at that statue.
A przed nami jest zajebisty widok na L A Downtown. Zobaczcie.
You're gonna go on the freeway again. <laughs>
sto jeden.
What the hell?
Tutaj jest słynny żółty autobus z napisem Los Angeles.
North.
Slight right onto the U S one oh one North ramp.
Oh, this is nice. This is nice.
I wjeżdżamy teraz na sto jeden North. Okay. To może być najlepszy widok na ten downtown.
Continue on U S one oh one North for three miles.
Boom. Tylko się muszę na freewaya bezpiecznie wbić.
One one seven level. Be careful.
Ok, zobaczcie, jest godzina trzecia pięćdziesiąt siedem. Wyjechaliśmy z tego graffiti miejsca. A jak to tutaj przewozi coś tam. A, zasłonił nas. Zobaczcie, jaki jest korek na drodze o godzinie czwartej. To jest typowe Los Angeles. Zawsze jest zakorkowane, prawie dzień i noc jest korek, non-stop. Dzisiaj jest pochmurno, w nocy padał też, w ciągu dnia też padał, bo tam jest kawałek downtown.